Zatem, jak ta niezwykła maszyna właściwie dokonuje swoich cudów? Zapomnijcie o wszystkim, co wiecie o tradycyjnych komputerach z ich krzemowymi chipami i prądami elektrycznymi. Jiuzhang działa na zupełnie innych zasadach. W jego samym sercu znajdują się fotony, fundamentalne cząstki światła. Pomyślcie o nich jak o maleńkich, niepodzielnych pakietach energii świetlnej. Zamiast przechowywać informacje jako jedynkę lub zero, jak klasyczny bit, Jiuzhang wykorzystuje stany kwantowe tych fotonów. To komputer dosłownie utkany z wiązek światła, zapierający dech w piersiach złożony zespół laserów, kryształów, luster i detektorów. Wszystkie działające w doskonałej harmonii, aby manipulować światłem na jego najbardziej fundamentalnym poziomie. Architektura Jiuzhang to prawdziwe dzieło sztuki, rodzaj optycznego labiryntu zbudowanego dla fotonów. Proces rozpoczyna się od generowania pojedynczych fotonów. Te fotony są następnie wysyłane do skomplikowanej sieci ścieżek. Kluczowymi komponentami w tej sieci są tak zwane rozdzielacze wiązki. Rozdzielacz wiązki to specjalny rodzaj lustra, który robi coś niezwykłego. Kiedy foton w niego uderzy, ma pięćdziesiąt procent szans na przejście prosto lub odbicie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. To jak rozwidlenie drogi dla pojedynczej cząstki światła. Aranżując setki tych rozdzielaczy wiązki w złożonej siatce, naukowcy tworzą gigantyczną sieć możliwych ścieżek dla fotonów. Prawdziwie oszałamiający labirynt. Ale samo wysyłanie fotonów przez labirynt to za mało. Aby wykonać obliczenia, trzeba je precyzyjnie kontrolować. W tym miejscu pojawia się kolejny kluczowy element – przesuwacze fazowe. Przesuwacz fazowy to urządzenie, które może nieznacznie opóźnić foton, zmieniając jego fazę kwantową. Można sobie wyobrazić foton jako maleńką falę. Przesuwacz fazowy zmienia moment szczytu i doliny tej fali. Ta subtelna zmiana ma ogromne konsekwencje z powodu zjawiska kwantowego zwanego interferencją. Kiedy spotyka się wiele fotonów, ich fale mogą się sumować, to interferencja konstruktywna, lub wzajemnie się znosić, to interferencja destruktywna. Poprzez precyzyjne dostrajanie faz naukowcy mogą kierować fotony, sprawiając, że niektóre ścieżki przez labirynt są bardziej prawdopodobne niż inne. Wreszcie, na końcu tego niewiarygodnie złożonego obwodu optycznego znajduje się szereg bardzo czułych detektorów pojedynczych fotonów. Każdy detektor jest gotowy, by zarejestrować przybycie pojedynczego fotonu wychodzącego z określonego portu wyjściowego labiryntu. Całe obliczenie polega na wielokrotnym powtarzaniu tego eksperymentu, wysyłaniu fotonów i rejestrowaniu, które detektory trafiają na końcu. Ostateczny wynik to nie pojedyncza odpowiedź, lecz rozkład statystyczny. To wzorzec pokazujący, gdzie fotony najprawdopodobniej się znajdą.
Ten wzorzec jest rozwiązaniem problemu próbkowania bozonów i jest to wzorzec tak złożony, że żaden klasyczny komputer nigdy nie mógłby go efektywnie przewidzieć. Być może zastanawiacie się, czym jest problem próbkowania bozonów, w którego rozwiązywaniu Jiuzhang jest tak dobry? Spróbujmy to zrozumieć za pomocą prostej analogii. Wyobraźcie sobie gigantyczny, wielopoziomowy flipper, ale zamiast jednej srebrnej kulki wrzucacie sto identycznych kulek, w tym przypadku nasze bozony, czyli fotony, na górze, wszystkie naraz. Maszyna jest wypełniona skomplikowanym układem kołków, rynien i zderzaków, czyli naszych rozdzielaczy wiązki i przesuwników fazowych. Gdy kulki spadają w dół, odbijają się od siebie nawzajem i od kołków w niewiarygodnie złożony sposób. Waszym zadaniem jest przewidzenie dokładnego wzoru, w którym wszystkie sto kulek wyląduje w otworach zbiorczych na dole. Brzmi to trudno, ale wykonalnie, prawda? Dla jednej czy dwóch kulek pewnie byście sobie poradzili. Ale tu pojawia się kwantowy zwrot akcji. Nasze kulki to fotony, które są rodzajem cząstek zwanych bozonami. Bozony mają osobliwą właściwość kwantową, lubią się trzymać razem. Kiedy dwa identyczne fotony docierają do rozdzielacza wiązki w dokładnie tym samym momencie, nie rozchodzą się. Zamiast tego oba wybierają tę samą ścieżkę wyjścia. To zjawisko, znane jako efekt Honga-Mandela, jest formą interferencji kwantowej. Dodaje ono warstwę złożoności, której klasyczna fizyka po prostu nie jest w stanie ogarnąć. Kulki w naszym fliperze aktywnie wpływają na siebie nawzajem w sposób, który jest fundamentalnie nieprzewidywalny za pomocą normalnej matematyki. Zatem problem próbkowania bozonów nie polega na uzyskaniu jednej właściwej odpowiedzi. Chodzi o wyznaczenie najbardziej prawdopodobnego rozkładu wyników. Które otwory zbiorcze na dole naszego flipera zbiorą najwięcej kulek? Które nie zbiorą żadnej? Ze względu na interferencję kwantową, tendencję naszych cząstek światła do grupowania się w nieoczekiwany sposób, liczba możliwych wyników jest astronomicznie duża. Obliczenie tego rozkładu prawdopodobieństwa dla dużej liczby fotonów i złożonej maszyny wykracza poza możliwości nawet najpotężniejszych superkomputerów na świecie. Jest to problem, który w pewnym sensie jest natywnie kwantowy. Dlaczego to jest ważne? Chociaż nie można używać próbkowania bozonów do sprawdzania poczty e-mail czy przeglądania stron internetowych, jego rozwiązanie jest ogromnym osiągnięciem dla nauki. To jak test wytrzymałości dla mechaniki kwantowej. Budując maszynę taką jak Jiuzhang i przeprowadzając eksperyment z próbkowaniem bozonów, naukowcy mogą sprawdzić, czy przewidywania teorii kwantowej sprawdzają się na dużą, złożoną skalę. Ponadto problem ten ma potencjalne powiązania z innymi trudnymi zadaniami obliczeniowymi w dziedzinach takich jak chemia i teoria grafów.
Wykazanie, że można rozwiązać ten konkretny, trudny problem, jest kluczowym punktem odniesienia. Dowodzi, że sprzęt kwantowy działa zgodnie z oczekiwaniami i otwiera drzwi do rozwiązywania innych, bardziej praktycznych problemów w przyszłości. Każde podejście do budowy komputera kwantowego ma swoje unikalne zalety i wyzwania, a droga fotoniczna wybrana przez Jiuzhang nie jest wyjątkiem. Jedną z największych i najbardziej oczywistych zalet jest brak wymogu ekstremalnego chłodzenia. Fotony są niezwykle wytrzymałymi nośnikami informacji kwantowej. Nie wchodzą łatwo w interakcję ze swoim otoczeniem, co jest problemem znanym jako dekoherencja, który nęka inne systemy kubitowe. Ta kwantowość może być utrzymana w temperaturze pokojowej, co znacznie upraszcza inżynierię. To może sprawić, że fotoniczne komputery kwantowe będą tańsze, bardziej energooszczędne i potencjalnie bardziej stabilne w dłuższej perspektywie. Kolejną dużą zaletą wykorzystania światła jest skalowalność pod względem liczby modów lub ścieżek w systemie. Eksperyment Jiuzhang trzy zero obejmował złożony interferometr z dwustu pięćdziesięcioma pięcioma modami. Tworzenie tych obwodów optycznych, choć niezwykle precyzyjne, opiera się na dobrze ugruntowanych technologiach z branży telekomunikacyjnej. Narzędzia do manipulowania światłem, światłowody, soczewki, lustra, są dojrzałe i wysoko rozwinięte. To sugeruje, że budowanie jeszcze większych i bardziej złożonych obwodów fotonicznych może być prostsze niż na przykład wytwarzanie bezbłędnego chipa z milionami kubitów nadprzewodzących. Potencjał zwiększania złożoności labiryntu dla fotonów jest jednym z najbardziej ekscytujących aspektów tej technologii. Jednak podejście fotoniczne ma swoje własne znaczące przeszkody. Jednym z największych wyzwań jest probabilistyczna natura generowania i wykrywania pojedynczych fotonów. Źródła światła nie wytwarzają idealnego, na żądanie strumienia jednego fotonu naraz. Czasami wytwarzają dwa, a czasami żadnego. Podobnie, detektory nie są w stu procentach wydajne, mogą przeoczyć fotony. Te niedoskonałości wprowadzają szum do obliczeń. Innym poważnym problemem jest utrata fotonów. Gdy obwód optyczny staje się większy i bardziej złożony, wzrastają szanse, że foton zostanie pochłonięty lub rozproszony, zanim dotrze do detektora, co może zniekształcić ostateczny wynik. Pokonanie tych ograniczeń sprzętowych jest kluczowym obszarem bieżących badań. Być może najbardziej fundamentalnym ograniczeniem, przynajmniej na razie, jest to, że Jiuzhang nie jest uniwersalnym komputerem kwantowym. Jak już wspomnieliśmy, jest to wyspecjalizowana maszyna przeznaczona do próbkowania bozonów. Chociaż jest to problem naukowo wartościowy, nie ma bezpośredniego zastosowania do uruchamiania słynnych algorytmów kwantowych, takich jak algorytm Shora do łamania szyfrów czy algorytm Grovera do przeszukiwania baz danych. Stworzenie uniwersalnego, odpornego na błędy fotonicznego komputera kwantowego jest znacznie trudniejszym wyzwaniem. Wymagałoby to niezawodnych bram kwantowych dla fotonów, które są trudne do zbudowania, oraz formy kwantowej korekcji błędów. Tak więc, choć Jiuzhang jest mistrzem w swojej specyficznej kategorii wagowej, nie jest jeszcze gotowy do rywalizacji w mistrzostwach wszechstronnych. Opracowanie Jiuzhang to nie tylko odosobniona ciekawostka naukowa, to sztandarowy projekt w ramach znacznie szerszej, skoordynowanej i ambitnej strategii narodowej Chin, mającej na celu stanie się światowym liderem w technologiach kwantowych. Przez ponad dekadę chiński rząd przeznaczał ogromne zasoby, fundusze i wsparcie polityczne na badania kwantowe. Nie chodzi tu tylko o prestiż naukowy. Jest to postrzegane jako kwestia strategicznego znaczenia dla bezpieczeństwa narodowego, rozwoju gospodarczego i niezależności technologicznej w dwudziestym pierwszym wieku. Grają długoterminowo, inwestując w badania podstawowe i zakrojone na szeroką skalę projekty inżynieryjne z wyraźną wizją przyszłości. Jedną z najbardziej imponujących demonstracji tej strategii był satelita Micius, wystrzelony w dwa tysiące szesnastym roku. Nazwany na cześć starożytnego chińskiego filozofa, Micius był pierwszym na świecie satelitą do komunikacji kwantowej. Z powodzeniem zademonstrował zdolność do przesyłania splątanych kwantowo fotonów między satelitą a stacjami naziemnymi oddalonymi o tysiące kilometrów. Był to przełomowy eksperyment, który położył podwaliny pod budowę globalnego, niemożliwego do zhakowania internetu kwantowego. Ten projekt, również prowadzony przez zespół Pan Jianweia, pokazuje ich wiedzę nie tylko w laboratorium, ale także w wdrażaniu technologii kwantowej w świecie rzeczywistym, w obszarze, w którym są prawdopodobnie przed resztą świata. Ambicje nie kończą się na satelitach. Chiny aktywnie budują naziemne sieci komunikacji kwantowej. Już teraz stworzyły ogromną światłowodową sieć kwantową rozciągającą się na ponad dwa tysiące kilometrów między Pekinem a Szanghajem. Ten kwantowy szkielet umożliwia ultrabezpieczną komunikację między głównymi miastami i centrami finansowymi.
Plan zakłada integrację tej naziemnej sieci z połączeniem
Połączeniami satelitarnymi w celu stworzenia systemu komunikacji chronionego przez fundamentalne prawa fizyki kwantowej, co czyni go odpornym na podsłuchy nawet przez najpotężniejsze przyszłe komputery. Jest to wyraźny strategiczny ruch w celu zabezpieczenia ich krytycznych danych i infrastruktury w nadchodzącej erze kwantowej. Jiuzhang doskonale wpisuje się w tę wielką strategię. Podczas gdy projekty komunikacyjne skupiają się na zabezpieczaniu informacji, Jiuzhang reprezentuje dążenie do kwantowej mocy obliczeniowej. Długoterminowe plany rządu obejmują wykorzystanie tych komputerów kwantowych do realizacji różnych priorytetów narodowych. Obejmuje to przyspieszenie odkrywania leków i materiałoznawstwa, rozwój potężniejszej sztucznej inteligencji, poprawę modelowania finansowego i tworzenie dokładniejszych symulacji zmian klimatycznych. Inwestując intensywnie zarówno w komputery kwantowe, jak i komunikację kwantową, Chiny budują kompleksowy ekosystem kwantowy, dążąc do kontrolowania kluczowych technologii, które zdefiniują następną rewolucję technologiczną. To odważne, cierpliwe i niezwykle dobrze finansowane przedsięwzięcie.
Choć obecnym zadaniem Jiuzhang trzy zero jest rozwiązywanie bardzo specyficznego problemu próbkowania bozonów, technologie i zasady, które za nim stoją, wskazują na przyszłość pełną niesamowitych możliwości. Ostatecznym celem jest przejście od wyspecjalizowanych maszyn do ogólnego przeznaczenia komputerów kwantowych, które będą w stanie sprostać szerokiemu zakresowi rzeczywistych problemów. Wyobraźmy sobie na przykład dziedzinę medycyny i farmacji. Projektowanie nowego leku wiąże się ze zrozumieniem, w jaki sposób złożona cząsteczka będzie oddziaływać z białkami w ludzkim ciele. To w swej istocie problem mechaniki kwantowej. Potężny komputer kwantowy mógłby symulować te interakcje z doskonałą dokładnością, umożliwiając naukowcom projektowanie nowych, bardzo skutecznych leków w ułamku czasu, jaki zajmuje to dzisiaj. Innym ekscytującym obszarem jest materiałoznawstwo. Chcesz stworzyć nowy typ baterii, która będzie przechowywać więcej energii i działać dłużej? A może nadprzewodnik działający w temperaturze pokojowej, który mógłby zrewolucjonizować naszą sieć energetyczną? Te wyzwania sprowadzają się do zrozumienia i projektowania kwantowego zachowania elektronów w materiałach. Komputer kwantowy mógłby symulować nowe materiały o pożądanych właściwościach, zanim choćby jeden atom zostanie zsyntetyzowany w laboratorium. To mogłoby doprowadzić do przełomów w energetyce, produkcji i elektronice, tworząc technologie, o których obecnie możemy tylko marzyć. Zdolność do precyzyjnego modelowania świata kwantowego da nam zdolność do jego inżynierii. Sztuczna inteligencja i uczenie maszynowe również stoją u progu kwantowej rewolucji.
Pewne typy problemów uczenia maszynowego wiążą się ze znajdowaniem optymalnych rozwiązań w ogromnym krajobrazie możliwości, co jest zadaniem kosztownym obliczeniowo dla komputerów klasycznych. Komputery kwantowe, dzięki ich zdolności do jednoczesnego eksplorowania wielu możliwości, mogłyby dramatycznie przyspieszyć te zadania. To mogłoby doprowadzić do bardziej zaawansowanej sztucznej inteligencji, która będzie w stanie rozwiązywać bardziej złożone problemy. Od optymalizacji globalnych sieci logistycznych po projektowanie bardziej efektywnych strategii handlu finansowego. Ta synergia między obliczeniami kwantowymi a sztuczną inteligencją jest jednym z najbardziej oczekiwanych postępów w tej dziedzinie. Na koniec zastanówmy się nad problemem, który dotyka nas wszystkich, zmianami klimatycznymi. Modelowanie klimatu Ziemi jest jednym z najbardziej złożonych wyzwań obliczeniowych, przed którymi stoimy. Wiąże się z niezliczonymi zmiennymi, od prądów oceanicznych i chemii atmosfery po wpływ pokrywy chmur. Nawet nasze najlepsze superkomputery muszą dokonywać przybliżeń. Dojrzały komputer kwantowy mógłby potencjalnie poradzić sobie z tą złożonością z znacznie większą wiernością, prowadząc do dokładniejszych prognoz dotyczących zmian klimatycznych i pomagając nam opracować skuteczniejsze strategie łagodzenia ich skutków. Od naszego zdrowia po przyszłość naszej planety, potencjalne zastosowania tej technologii są naprawdę inspirujące i mogą zmienić nasz świat na lepsze. Za każdym razem, gdy ogłaszane jest przełomowe osiągnięcie w dziedzinie obliczeń kwantowych, takie jak Jiuzhang, towarzyszy temu często burza medialnych nagłówków, które mogą być zarówno ekscytujące, jak i, szczerze mówiąc, nieco mylące. Jedną z najczęściej powtarzanych liczb, na którą mogliście natrafić, jest twierdzenie, że Jiuzhang wykonał obliczenia, które superkomputerowi zajęłyby dwa i pół miliarda lat. Chociaż technicznie opiera się to na szacunkach, liczba ta wymaga kontekstu. Odnosi się do konkretnego, bardzo specyficznego problemu próbkowania bozonów, który został wybrany właśnie dlatego, że klasyczne komputery są w nim fatalne, a komputery kwantowe są w nim dobre. Nie oznacza to, że Jiuzhang jest miliardy razy szybszy w każdym zadaniu, takim jak sprawdzanie poczty e-mail czy uruchamianie gier wideo. Prowadzi to do kolejnego częstego źródła zamieszania, bezpośredniego porównania maszyn takich jak Jiuzhang i Sycamore firmy Google. Media często przedstawiają to jako prosty wyścig, zadając pytanie, kto wygrywa. Ale jak widzieliśmy, te maszyny są fundamentalnie różne. To tak jakby porównywać najszybszy na świecie samochód wyścigowy typu dragster z najbardziej zdolnym pojazdem terenowym. Sycamore osiągnął swój kamień milowy w zakresie supremacji kwantowej w innym, wyspecjalizowanym zadaniu zwanym próbkowaniem obwodów losowych, które jest lepiej dopasowane do jego architektury opartej na bramkach.
Ogłaszanie jednego zwycięzcą nad drugim jest ogromnym uproszczeniem. Oba są monumentalnymi osiągnięciami inżynieryjnymi, które potwierdzają różne, ale równie ważne podejścia do budowy komputera kwantowego. Kluczowe jest również zrozumienie, że przewaga kwantowa to nie meta, to strzał startowy. Udowodnienie, że urządzenie kwantowe może pokonać klasyczne w dowolnym zadaniu, jest krytycznym kamieniem milowym naukowym. Jednak jest to dalekie od posiadania użytecznego, praktycznego i skorygowanego pod kątem błędów komputera kwantowego. Obecna generacja maszyn kwantowych, w tym Jiuzhang trzy zero, jest często określana jako urządzenia kwantowe o szumnej skali pośredniej, czyli niskiej. Są one szumne, ponieważ nadal są podatne na błędy wynikające z zakłóceń środowiskowych i niedoskonałości sprzętowych, a o skali pośredniej, ponieważ nie mają jeszcze wystarczającej liczby wysokiej jakości kubitów, aby uruchomić najsłynniejsze, zmieniające świat algorytmy kwantowe. Dlatego, gdy czytacie o tych niesamowitych maszynach, ważne jest, aby zachować zdrową dawkę krytycznego myślenia. Świętujmy to osiągnięcie za to, czym jest. Wspaniały krok naprzód w badaniach naukowych i demonstracja rosnącej maestrii ludzkości nad światem kwantowym. Ale bądźcie ostrożni wobec nagłówków sugerujących, że wasz laptop wkrótce stanie się przestarzały lub że całe szyfrowanie zostało już złamane. Droga do prawdziwie uniwersalnego, odpornego na błędy komputera kwantowego jest wciąż długa i pełna ogromnych wyzwań naukowych i inżynieryjnych. Jiuzhang jest kluczowym i inspirującym kamieniem milowym na tej drodze, ale jest jednym z wielu, które będziemy musieli pokonać.